Tak na dobrą sprawę uświadomiłem sobie, że moją inicjacją, moimi początkami rządzą dwa początki. Pierwszy nazwałbym go takim początkiem mocno kreacyjno-introwertycznym. Rzuca mnie do początków mojego dzieciństwa, kiedy w Cerkiewniku, dwadzieścia kilometrów od Olsztyna, przez wiele, wiele dni pozostawałem na wiele, wiele godzin sam w pokoju. Moja matka wyjeżdżała do miasta, do pracy, a więc miałem dla siebie, dla swojego świata z osiem, dziewięć godzin. I posiadaliśmy w domu dwa duże kwiaty, fikusa i monsterę. I praktycznie wiele, wiele godzin spędzałem na obserwacji tychże kwiatów, budując sobie najróżniejsze wyobrażone, fantastyczne światy, które właśnie w migotaniach, półcieniach, odbiciach, poświatach słonecznych, no, budowały właśnie takie alternatywne rzeczywistości, w których spędzałem wiele, wiele e, czasu. I to był chyba ten moment, gdzie odkrywałem taką bardzo autonomiczną, potężną, wielką dawkę wyobraźni, która potrafiła przenosić mnie do innych światów, w których czułem się równie autentycznie, równie intensywnie jak w tak zwanym życiu realnym. Drugi początek to jest czas szkoły średniej i coś, co nazwałbym sobie takim początkiem formacyjnym. Trafiłem do technikum elektronicznego w zamyśle próbując w Olsztynie <laughs> budować jakąś Dolinę Krzemową tego świata I T. Jednak spotkanie z paroma osobami, które bardzo mocno mnie ukształtowały tutaj, łącznie z panią Alicją Bykowską-Calczyńską, no kompletnie zdemolowały mój świat dotyczący przyszłości. Więc to był moment, kiedy bardzo mocno formowała się moja świadomość i takie przeświadczenie, że można iść w poprzek, na przekór, że można w jakiś sposób się zbuntować i oprotestować tę wielką falę, która na początku lat dziewięćdziesiątych no, zalewała, że tak powiem, umysły młodych ludzi nastawionych na sukces, karierę i coś, co wtedy właśnie określaliśmy mianem wyścigu szczurów. W tym początku formacyjnym spotkałem wielu właśnie w elektroniku odszczepieńców, ludzi, którzy równie intensywnie i równie mocno jak ja pomylili kierunki i azymuty swojej e, przyszłości, e, coraz mocniej zagłębiając się w sztuki piękne, w literaturę, e, generalnie e, w sztukę. Wszystkich nas kształtuje i lepi czas i przestrzeń, a funkcją czasu i przestrzeni jest miejsce, w którym się znajdujemy, w którym się jakoś definiujemy, dookreślamy. Ja wielokrotnie e, określałem się mianem patrioty lokalnego, prowincjusza, odwołując się właśnie do lat dziewięćdziesiątych, do pewnego poczucia takiego wyautowania, mm, poczucia funkcjonowania w Polsce klasy B, C, D i tak dalej, i tak dalej. I to poczucie właśnie wyautowania było bardzo, bardzo ważne. A z drugiej strony one no, w jakiś sposób kształtowały a, tożsamość. Kształtowały też świadomość tego, kim się jest, skąd się pochodzi i w jakim, że tak powiem, rejestrze doświadczeń a, się y, funkcjonuje. Nie ukrywam, że moim takim bardzo konkretnym i ukochanym miejscem czy lokacją, w której czuję się najlepiej, to jest olsztyńskie Zatorze. Ten świat mnie ukształtował, uformował. Lubię takie przestrzenie nieoznaczone, zdegradowane, rodem z Schulza, gdzie czas płynie zupełnie inaczej, odsłaniając swoje różne nieciągłości, mielizny. Lubię jakąś formę wręcz takiego bezczasu, gdy świat nieruchomieje i zawiesza swoją przyczynowość, zawiesza swoją no, taką dość opętańczą logikę gnania do przodu. A w sensie czysto takim mentalnym, wewnętrznym, czy nawet, nawet takim wolicjonalnym, jeśli odpowiadam sobie na hasło miejsce, to zawsze przychodzi mi na myśl niebo. Tak już mam, że muszę mieć dość spory kawałek nieba, który przegląda się w moim oknie albo który mam bezpośrednio nad głową. Wszelkie przestrzenie pozbawione właśnie nieba, jakkolwiek to teraz brzmi grafomańsko czy lirycznie, i jednak wywołują we mnie pewne stany e, klaustrofobiczne.
Wychowałem się na Gombrowiczu, więc bardzo trudno uderzać mi, czy rozpoznawać w sobie rejestry zachwytu. Jeśli już to hołobię w sobie i też przenoszę w jakiś sposób na a, literaturę zachwyty bardzo konkretnymi drobinami naszej egzystencji, jakimiś ułamkami, fragmentami, e, czymś, co jest pozornie niedostrzegalne, pozornie mało ważne, mało istotne, zbyteczne. Znaczy w swoich zachwytach poszukuję takiego niedostrzegalnego na pierwszy rzut oka piękna. Ale jest to chyba ta kategoria, z którą mam największe problemy. Ciężko mi jest wzbudzać w sobie zachwyty, poza takimi typowymi zachwytami na pograniczu kiczu, a więc zachwytami naturą, wschodami, zachodami słońca, ale generalnie jestem dość taką studzienną osobowością i zachwyty są mi obce, a poza tym nie potrafię takich zachwytów, czy to metafizycznych, czy egzystencjalnych, przenosić na papier. Na wolność odpowiadać mogę tylko i zawsze odpowiadam w jeden sposób. Pisanie. Wolność gwarantuje mi właśnie język. To jest ta przestrzeń, w której czuję, doświadczam możliwość funkcjonowania, istnienia w alternatywnych światach. Literatura jest pewną symula- symulacją wolności w innych rzeczywistościach, w których zapewne nigdy nie będzie mi dane funkcjonować i uczestniczyć. Wolność to również takie różne formy językowej obecności człowieka w świecie. Generalnie funkcjonujemy, jesteśmy wolni bądź zniewoleni poprzez język. Więc tutaj te dwa światy, świat języka i świat wolności, są dla mnie bardzo bliskie, wręcz tautologiczne. Im człowiek starszy, albo inaczej, im bardziej się starzeje, tym Ludzi coraz mniej wokół niego i ludzie też są chyba coraz bardziej zbędni, zbyteczni. Odchodzą w przeszłość, bardzo intensywne, bardzo dogłębne, dojmujące relacje i człowiek generalnie jest coraz bardziej pozostawiany sam sobie, coraz trudno, trudniej mu wejść w jakąś taką intensywną e, przestrzeń relacji między ludźmi. Ale jak rozumiem, o ludziach można mówić również w kategoriach formacyjnych, czy takich, które w jakiś sposób kształtują moją osobowość, więc znów, znów powinienem wrócić tutaj do tych początków formacyjnych. I jeśli wrzucam sobie hasło ludzie, którzy mnie uformowali, to przychodzą mi na myśl przede wszystkim dwie postacie kobiece, to jest Alicja Bykowska-Salczyńska, która wprowadzała mnie w świat literatury, ale też określonej wrażliwości. I druga osoba to Marianna Sokołowska, moja jedna z pierwszych redaktorek, ta właśnie Marianna Sokołowska, która pracowała chociażby, chociażby z Mironem Białoszewskim. I ona wyczuliła mnie właśnie na pewną wewnętrzną logikę języka, na jego taką samoświadomość strukturalną, stylistyczną i wyczuliła mnie na przede wszystkim taką uważność w podejściu do samego języka. A później, jeśli mówię o ludziach, no to na pewno ekipa portretu. Bez ekipy portretu, z którą właśnie tworzyliśmy, generowaliśmy, wydawaliśmy kolejne numery pisma. Wydaje mi się, że byłbym w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innym świecie. Nie wiem, czy lepszym, czy gorszym, ale na pewno to, co się wydarzało w naszych relacjach i światach literackich, portretowych w połowie lat dziewięćdziesiątych, no, odcisnęło ogromne piętno na, na kolejnych dekadach. Nie podchodzę do literatury i nie podchodzę do pisania w kategoriach zawodowych, czy też tak komercyjnie pojętego profesjonalizmu. Raczej do języka przykładam takie miary metafizyczne, czy wręcz mistyczne, uznając, że jedyną rolą pisarza jest bycie w takiej ciągłej gotowości i w oczekiwaniu na to, aby język spłynął niejako na niego, czy język do niego przyszedł. I tak to też jest W moim przypadku. Piszę wtedy, kiedy coś mnie boli, kiedy coś mnie uwiera, coś, co powoduje, że muszę właśnie wyrazić się w języku, w słowie, muszę natychmiast z siebie to wyrzucić. Nie, nie uznaję siebie za jakiegoś szczególnie świadomego warsztatowca, który potrafi rozpisać kwerendę na poszczególne gatunki i jest takim arcyświadomy materii, którą, w której, której się porusza. Jeśli chodzi o takie czysto techniczne uwagi warsztatowe, to piszę zazwyczaj bladym świtem. Pierwsze rytualne zdania pojawiają się zawsze piórem, później się pojawia laptop i generalnie cała rzecz polega na tym, żeby najpierw z siebie zrzucić, że tak powiem, ten alternatywny, wewnętrzny, językowy świat, a później go poprawiać, cyzelować, rzeźbić, że tak powiem, w tym języku, dokopując się do jakiejś swojej formy, do swojego stylu, do takiego najpełniejszego wyrazu. Pędzimy przez miasto, pędzimy aż strach, Christe dimitte nobis, ona i ja. Pędzimy ścieżką, alejką, chodnikiem, z górki pod górkę, po prostej i łukiem. Brzdąkają błotniki, skrzypi siodełko, łańcuch grzechocze jak młynek do pieprzu. Ona pierwsza, ja za nią. Uciekamy, choć nikt nie goni. Gonimy, choć nikt nie ucieka. Ona dzwonkiem wydzwania, ja dźwięcznie oddzwaniam, że jestem tuż, tuż. O jeden świszczący oddech. O dwa. Nasze sygnały porywa wiatr i trąbką powietrzną śle prosto do nieba, wszczynając alarm u Piotrowych bram. Tam to się dopiero dzieje, tam to dopiero rejwach i galimatias. Wyrwany z drzemki pierwszy apostoł upuszcza pęk kluczy i krzyczy w półprzytomnym amoku. Dajcie mi tego koguta, dajcie mi go jeszcze raz, niech zapieje choć pół podłej nuty, już ja mu dam. Nie trudno odgadnąć, jaka go prześladuje trauma. Chóry anielskie ustawiają się wedle głosów, stroją schrypiałe gardła, wkładają maski. Zza świętych pleców pierwszego słychać straceńczy pisk. Li, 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 la, gdzie moja maska? Panikuje pierwszy sopran. Bez maski nie mogę śpiewać, duszy tułaczę, nie mogę jej się pokazać.
Co racja, to racja. Nigdy nie ma gwarancji, że dusza tułacza nie niesie zła, wtóruje bas, grzmi niebo i grozi burzą. Boże, na co nam przyszło, wtrąca się poirytowany alt. Ani chwili spokoju, dzwonią, łomocą, mamy już na baczność, tak żyć się nie da, niebo to niebo, a ziemia to ziemia. Nie mieszajmy porządków, kogo znów niesie, jakiego włóczęgę? Mówi na głos to, o czym myślą wszyscy chórzyści. Uśmiecham się pod nosem, anielski śpiew ma wprawić przybysza w zachwyt. Niech wie, gdzie trafił, niech doceni. A rzeczywistość zrodzona z naszego rowerowania? Rzeczywistość jest taka, że to burdel na kółkach, nie raj. Chaos narasta, istne horrendum. Kogut, kogut czy jednak dzwonek naciskany palcem ziemskiego imigranta? Jeden pies i w którym pierwszym, drugim czy siódmym niebie jechał to pies. Cherubini sprawdzają w popłochu każde wejście, lecz pusto nikogo ani żywej duszy u bram. Deo gratias. Duże oczy ma strach. Rybak apostuł się uspokaja, na powrót zapada w drzemkę. Przez chóry przechodzi głębokie westchnięcie. Ulga. Żadnego włóczęgi. Brama zamknięta, śpiewacy niebiescy zdejmują maski. Fałszywy alarm, to tylko wiatr. Choć warto by uszczelnić bramy, żeby nie gwizdał, nie dzwonił, nie niepokoił. Niebiosa pozostają bezpieczne, niebiosa są zatrzaśnięte, a tutaj na ziemi my już daleko. Za kolejnym zakrętem, skrzyżowaniem, ulicą, bezkarni uciekinierzy na dwóch kółkach. Wiatr zdążył zatrzeć po nas najmniejszy ślad. Taka frajda, taka zabawa, świat wertykalny pomieszany z horyzontalnym. Gdy trafia się kałuża lub piach, słychać syk i spod roweru dziewczynki wypełzają dwa splecione węże. Za siebie wolę się nie oglądać, gnamy.